Ty wiesz, do rury mnie wepchała, ja wiem, gdzie ja jestem, dziewczyno, ty. Samolotu na oczy nie widziałem, tylko do rury wszedłem, wszedłem rurą, rurą, rurą i, i krzesła są, dziewczyno, nawet tabliczki nie widziałem. Czy jest czerwony pośpieszony, czy czarny zwykły, ja wiem, gdzie ja jadę, dziewczyno.
Do Londyna lecisz, no.
Tak, do lasu, do Londynu.
Dobra, ja się spytam stwardesa.
Co?
Stwardesa się spytam.
A co mnie to interesuje? Jedz suszone mliwki, śliwki, popijaj mlekiem, nie będziesz miała stwardesa, kurwa.
Wiesz, jak ty wariacie, to jest stwardesa.
Ja się przypominam w samolocie o takich rzeczach, dziewczyno, no.
To jest stwardesa, ja się spytam, zaraz będę wiedziała wszystko, zaraz wracam, dobra. Przepraszam, mistrzyniu, ten P K S on na Londyn ciśnie?
Yes, please take your seats.
No i wiem tyle, co i wcześniej.
Mi się wydaje, że na Londyn powiedział.
Na Londyn, no, na Londyn, tak, tak.
Tak, na, to jest na Londyn, mamy przesiadkę w Grójcu.